Siemano, siemano. I witam was w kolejnym odcinku z FNAFowic na moim kanale. I tak, dzisiaj e, wracamy do FNAFowic. Słuchajcie, widzowie, była taka długa wycieczka, musiałam wylecieć na razie poza FNAFowice, no i przygody, więc no tak. Zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych filmów z moich odcinków FNAFowic. Dobra. Słuchajcie, bo ja tak sobie pomyślałam, że najpierw jak polecimy elytrą. E, tak, ja wam pokażę, jak tu możecie grać. Musicie dwa razy wcisnąć i pyk. Nasze FNAFowice są tam. I i jedziemy. O, jest most, jest most. Nie, do wody traf. Please. Jest! Dobra, bo ja, no dobra. Patrzcie, już są FNAFowice. Boże, jak mnie to długo nie było. Dobra, zobaczymy. Nie, trzeba wrócić. Nie, nie. I teraz wodę. Dobra. Coś tam było. Co tam było? Ale jeśli mogę się rozwalić przez sekundę. Dobra, czekajcie, możemy, musimy jakoś polecieć. Czekajcie, mam pomysł. Polecimy do domu. Znaczy do... I teraz odstawiam, biorę sobie miecz. Co jest? Co jest? Co jest, widzowie? Od razu na tablicę i... Tablica? Eee, dobra. No, teraz rysuję. Dlatego, że nie było na FNAFowicach już pięć tygodni. No pięć tygodni, aż cztery tygodnie? Nie, no pięć tygodni. Byłem zajęty, bo kuzyn miał komunię, w szkole były rzeczy, musiałam wszystko odrobić. Co jest nowa wersja Minecrafta? jeden kropka dziewiętnaście. No, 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 jeden kropka dziewiętnaście. Słuchajcie, są dodane nowe rzeczy, więc zobaczymy sobie na jakimś innym odcinku, będę sobie To jest tablica. Ale najpierw zobaczmy, czy coś w FNAFowicą nie jest. No to chodźmy do domu Srekliaka zobaczyć, czy coś nie jest. Dobra. E, czekajcie, zamkniemy, bo kultur, kultura. Bo czekajcie, czy coś w jego się domu zmieniło? Chyba nie. A góra?
Dobra. E, dom Srekliaka jest oczyszczony, czyli raczej nie ma tutaj żadnego, żadnego znaku od niego. Jezu, to już jeszcze zaczęło padać, nie, to się przestraszyłem. Dobra, słuchajcie, ja lepiej wezmę lepiej ten mieczyk w łap, łapkę. Więzienie, więzienie. E, zapomniałam. O, teraz więzienie.
Żółty, zielony.
Dobra, teraz więzienie. Nie ma żadnej wiadomości. Bo całego więzienia nie zwiedziłem. E, tutaj nic. Tylko to więzienie tylko skończymy. Ja nie pamiętam, żeby te drzwi tak były. Nie wiem, może na jakimś odcinku. Ja, ma, ja się próbuję starać wolniej mówić, tylko że to... I dobra, czyli tutaj nic nie ma. O, chodziło mi o tą wodę, żeby tutaj wylądować. Ale widzę, że ten... Dobra, kolejka się nic nie stało z nią. Do wieżowca zaraz wejdziemy. Kurczę, teraz się diabelska noc. Dobra, słuchajcie, wrócimy do domu. Nie wiem, znaczy checkpointa. Po prostu wezmę, nie wiem. E, jeśli Roxana It's Me to ogląda, to ja tylko na chwilę łóżko tu pożyczę, bo chcę się przespać. A do swojego domku jeszcze nie chcę iść, bo ja się boję, czy z moim domku coś jest nie tak. Czekajcie, za... Nie, jo, ci prawie Roxany domek. No dobra, już nie pada, dobra. Ja ci tu odkładam oczywiście łóżko i zabieram ci diaksy, no nie. No nie zabiorę ci diaksy, ja nie jestem hamem. Dobra, słuchajcie. Czyli tak, domek Roxany, do, Rox, do, domek Roxany It's Me jest oczyszczony. Rokoser tak, więzienie i dom Srekliaka jest. Dobra, teraz do żabki idziemy zobaczyć. Mm. Nie, do żabki nie ma.
Siemanko wszystkim.
A góry tam jeszcze nie ma. E, dobra, wieżowiec, wieżowiec, wieżowiec.
Siemanko.
No, no, się odzywa. Ej, dobra, na wieżowcu dalej nic się nie dzieje, w ogóle musimy zrobić odcinek, że kończymy ten wieżowiec w końcu. Musimy zakończyć. Dobra, w domkach raczej nic nie ma, bo w tych domkach wolnego. Dobra, wieżowiec teraz. Pitol też nie jest dokończony. O matko święta tablica. O jest, dwadzieścia procent. Tak wiem, gra na laptopie, na tablecie. Gdybym znał widzowie konto, to na przykład na laptopie bym się za, na laptopie bym się zalogował, tylko zapomniałem konto, hasło do konta. Bo wiecie, dużo ma tych rzeczy, wiecie, w Fnafowice i ten... W się nic nie stało. Czekajcie, mm, zobaczmy, mój domek... Nie no, wszystko normalnie wygląda. Tylko ta tablica. E, do wody raczej nie trafimy. To lepiej jak zejdziemy sobie w dół. Jak pamiętacie w poprzednim odcinku, kiedy Roxana It's Me miała urodziny, to pamiętacie, że ja tam się zamiast do wody to jeszcze zabiłem, nie? Dobra, tutaj się nic też nie dzieje szczególnie. Zobaczmy, czy to wiecie, co mają coś nowego?
O, dobra. Ale właśnie mnie najbardziej interesuje kowal. Ten kowal. A nie, to nie jest ten kowal. Nie, ej, kto to jest kowalem? Ty? Nie ty. A, u, ile dobra. Tam nie ma, że widzowie, że... Tutaj też nie ma. Dobra, to gdzie dokładnie może jeszcze być? O nie, dobra, lepiej zobaczmy za tym. No nic. W w ogóle nie ma. Tutaj też nic nie ma, w ogóle nie wiem, co tam jeszcze zrobimy, zobaczymy. Dobra, e, chodźmy jeszcze. A wieżowcu nic nie ma. Widzowie, ale ja się teraz stosuję. Jakaś postać przy... Ten ta postać. E, na normalnie. Tylko i napisała to. A nas nie było, dobra. Mm, tu też raczej nic nie ma. Czekajcie. Nie, tutaj nic nie ma, dobra. Czyli tutaj nic nie ma, dobra, to możemy wrócić po prostu do domu. Słuchajcie. Jeszcze został mój dom do zobaczenia. Anastazji Duck. Jo, ej, domek, zapomnieliśmy powiedzieć. Dobra, ale słuchajcie, jesteśmy blisko. Nie, nic. Dobra. Dobra, widzowie, zaraz sobie przeczytamy, co tu jest. No chyba, że zatrzymaliście film przez chwilę. No chyba, że zatrzymacie sobie film przez chwilę. Dobra, ja teraz się troszeczkę wolniej, żebyście mnie zrozumieli. Dobra, u Anastazji Duck nic się nie dzieje. Dobra. Czas, żeby przeczytać tablicę. Dobra, widzowie, troszeczkę stres jest, ale... Dobra. Witajcie znowu w Fnafowiczanie. No dobra, cześć. Już, ju, ju, ju niedługo wakacje. Ju. Ej, ty już ty mogłeś... Te, ej, ty, postać! Ty mogłeś chociaż napisać, żeby... Nie wiem, już. Jakie ty masz wakacje? dwudziestego czwartego czerwca. Ej, chwila, moment. Czyli on też będzie miał wakacje. Aha, no dobra, zapomniałam. To ktoś może być z widzów. Ale nie o tym chcę mówić. Już w wakacje się pojawi. Co? Oczekuj wiadomości w domu. Yy, na dole są jakieś tabliczki, czekajcie. Już w wakacje się pojawi? O shit. W prawdziwym życiu. Nara lamusie. No kurde, jakiemu zaraz... Nie, ja to rozwalę mu. Napiszę mu... Napiszę na przykład mu...
Czekaj, napiszemy mu skąd? Nie, nie skąd. Napiszemy mu e, sam jesteś lamusem, a po drugie kim i, i s jesteś. Na zdrowie!
Na zdrowie.
Pyk. Sam jesteś lamusem, a po drugie kim jesteś? Właśnie, napiszę mu tak. Ale czekajcie, w prawdziwym życiu? Ej! A co jeśli... No, na żadnym odcinku, nawet wy widzowie to widzieliście, że na żadnym odcinku nic nie podawałem, żadnego nawet mojego adresu. Ej, jeśli on zna adres, to możemy, to będzie odcinek na kamerce, gdzie później przeczytamy ten... No słuchajcie, widzę, to nie może być tak, że on napisze do mnie, e, dostaniesz list w prawdziwym życiu. No słuchajcie, widzę, bo ja się teraz boję. Ale, no tak, jest moim widzem, napisał, już niedługo w wakacje pojawi się, dwudziestego trzeciego czerwca oczywiście są wakacje, więc szykujcie się dwudziestego piątego na odcinek z ekipą, jeśli będzie, będzie cała ekipa. No i co? No chyba, że po prostu już, już wakacje się pojawią, już się wakacje pojawi najwidoczniej. Oczekuj wiadomości, dobra, no to, to już nie będę czekał to, ale napisałem mu, kim jesteś. I po drugie, sam się jest lamusem. To bo słuchajcie, ja to zostawię dla ekipy, no bo ekipa, jakby on, nie wiadomo, nie wiem co powie ekipa, ale jeśli tak, Eki, ekipa, e, Roxana It's Me, Andrzej Duck, Srekliak, jeśli to oglądacie, to zatrzymajcie sobie teraz odcinek i przeczytajcie to sobie i napiszcie mi w komentarzu, napiszcie mi w komentarzu na przykład, czy to prawda, albo napiszcie po prostu mi na Messengerze. Przecież mam was na Messengerze, w Messengerze, słuchajcie. No bo mamy tam grupę na, na tym, mm, że tam się właśnie kontaktujemy, ale słuchajcie, jeszcze on napisał to. Wakacje się pojawi, rozumiecie? Jeśli wakacje się pojawi, to bądźcie na z każdym odcinkiem. Nowy widzu, jeśli oglądasz ten odcinek, albo nowo, albo albo nowi, to pamiętajcie, zostawcie subika z dzwoneczkiem i tego dzwona walczcie, bum, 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 żeby się dowiedzieć, co będzie w kolejnych odcinkach na Powicach. Bo ja czekajcie, zabijmy sobie świnkę. O, mój łuk nie jest taki dobry.
Dobra. Słuchajcie, bo ja nie wiem, o co chodzi, ale on nie zna, nie, nawet nie pisałem, jakby on miał zgadnąć, że on... No chyba, że on jest hakerem. Nie no, co wy. Nie dobra. Ale wpadajcie na Srekliak i na jeszcze na e, Maryle_QwQ i jeszcze na Anastazja Anastazja Duck chyba? Nie wiem, ona sobie zmieni nazwę, ale na razie na Anastazja na Anastazja Duck nie wchodźcie, bo ona tam jeszcze nie ma odcinków, ona dopiero to będzie chciała nagrywać. Więc słuchajcie, widzowie, bo ja już nie wiem, co nagrywać, ja się boję. Po prostu oczy będę... Wtedy. Oczekuj wiadomości w domu w prawdziwym życiu. Czyli mam oczekiwać, czyli mam czekać.
Jak to?
No słuchajcie, widzowie, ja kończę odcinek. Ja wiem, że krótki odcinek, ale słuchajcie, no z wakacji wróciłem. No z wakacji wróciłem, a tu... Znaczy z podróży ja wracam, a tu patrzę już jakaś tablica i tu piszę coś takiego. Nie, dobra widzowie, ja kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. I pamiętajcie, łapkę w górę i subika, żebyście się dowiedzieli, co będzie w kolejnych odcinkach. Piszcie komentarz, o tym myślicie. I przepraszam, że jeśli was znowu to przerywa, to po prostu napiszcie to mi w komentarzach, że to cię przerywa. To postaram się mówić wolniej. Do zobaczenia.
I cześć.
Cześć. Pa.